Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj, jak sama nazwa, właściwie tytuł wskazuje, unboxing pudełka LOOKFANTASTIC. To jest edycja na listopad, chciałam powiedzieć lipiec, listopad 2020. Pudełko samo w sobie wygląda z zewnątrz tak, bardzo ładny kolor i fajnie wygląda z tym pomarańczem, no ale to jest mało istotne. Dobra, już zaglądamy do środka. Mamy oczywiście książeczkę, w której jest napisane, co znajdziemy w pudełeczku, ale na razie to odkładam. Pudełko wygląda w środku tak, jest zapakowane takim pomarańczowym bibułką, pomarańczową bibułką. Sobie otworzę i już Wam pokażę, co tu jest. Tak to wygląda. No i dobra, będziemy sobie po kolei wyciągać. I pierwsze, co tu na górze jest, to jest Lord and Berry. Lord and Berry Antique Bronze Eye Pencil, czyli to jest kredka do oczu, taka chyba miniaturka, bo to jest dość mała, do temperowania. Ale powiem Wam, że kolor wygląda naprawdę bardzo ładnie i jest taka mięciusia. W sumie ten kolor jest podobny troszkę do tej konturówki do oczu, kredki do oczu, którą znalazłam w kalendarzu adwentowym z Glam Shopu. Wygląda tak. Bardzo ładnie maluje, no i taki ładny brązik. Myślę, że spoko. Nie wiem, co to jest za firma Lord and Berry, to znaczy słyszałam o niej, ale nigdy od nich niczego nie miałam, także fajnie. Czyli to jest pierwszy produkt, już mamy jakąś kolorówkę, w zeszłym pudełku chyba żadnej kolorówki nie było, tylko było takie pielęgnacyjne to pudełko. Kolejny produkt to coś takiego. Tutaj mamy ile mililitrów? Nie wiadomo. No ale tu coś, a nie, to bąbelki <laughs> pływają. Myślałam, że tu jakieś coś pływa w środku. Ale jest to produkt, który ma w sobie 98% składników pochodzenia naturalnego. To jest woda micelarna. Aha. Okej, no to woda micelarna taka z firmy Polar Ice Pure. 50 ml. 50. With Arctic Cotton. Bawełna arktyczna? Nie wiem. Tak to wygląda. Bardzo fajnie. Ale jest to raczej taka, wiecie, pojemność podróżna albo właśnie do wypróbowania. Ja myślę, że jak będę jeździć gdzieś tam, nie pachnie w ogóle. Myślę, że jak będę jeździć gdzieś tam na przykład do rodziców jednych czy drugich, no to wtedy sobie po prostu to będę pakowała, żeby nie przewozić takiego, wiecie, ogromnego płynu micelarnego czy czegoś tam do demakijażu, no to taka mała pojemność, spoko. Nie znam tej firmy, nie wiem, co to dokładnie jest, ale jest to coś made in France, czyli coś francuskiego. Myślę, że okej. Lecimy dalej. I mamy lakier do paznokci.
Nails Inc. London. Incredible Self. A, be your incredible self. <laughs> Tu jest napisane. I to jest Portland Square, chyba tak się nazywa ten kolor. To jest taka pomarańczowa czerwień. Powiem Wam szczerze, że ja nie do końca lubię czerwienie na paznokciach. Bardzo, bardzo rzadko kiedy używam takich lakierów. Ogólnie ja sobie robię paznokcie u kosmetyczki, bo ja nie cierpię malować paznokci. Serio, nienawidzę. <laughs> Jedyne co, no to powiedzmy u stóp sobie sama mogę pomalować, ale u dłoni po prostu no nie jestem w stanie, nie lubię tego robić, naprawdę. Ale w każdym razie tutaj mamy 10 ml, także jest to całkiem duża pojemność i jest to produkt wegański i cruelty free, także nie testowany na zwierzętach, co zawsze jest bardzo fajne. Kolor jest ładny, jeżeli ktoś lubi czerwienie, szczególnie jeżeli ktoś lubi takie ogniste czerwienie. Może jeszcze zobaczymy, jak to wygląda w środku. Pędzelek taki, wiecie, standardowy. Może tak Wam pokażę. Standardowy, cienki. Śmierdzi lakierem. No ale myślę, że szczerze mówiąc na taką porę jesienną to ja bym dała trochę inny kolor. Ale na przykład na lato taki kolor myślę, że byłby super. Dobra, jedziemy dalej. Philip Kingsley. Philip Kingsley. I tutaj mamy Pure Color Frizz Fighting Gloss. Czyli coś naprzeciwko rozdwojonym końcówkom. Tutaj mamy 20 ml produktu, czyli też taki mini produkt. Ale tu nic nie jest napisane, jak się z tego korzysta. Przypuszczam, że po prostu nakładamy na końcówki włosów. Próbowałam chwycić, a tu nie mam włosów. <laughs> One są z tyłu. Na końcówki włosów po to, żeby się nie rozdwajały i żeby je zabezpieczyć. Ja rzadko kiedy takich produktów używam, bo jestem leniwa i mi się po prostu nie chce. Kiedyś używałam częściej, ale myślę, że dla osób, które mają właśnie problemy z rozdwajającymi końcówkami, no to może to być coś fajnego też. No, jeżeli to nakładamy faktycznie na same końcówki, no to ta pojemność 20 ml wcale nie jest taka mała, no bo tego się wcale dużo nie używa na same końcówki. Może zobaczę. Pachnie kokosem. No nic, no wypróbuję. Tak by the way, jeżeli Wam się podoba mój makijaż, to chyba już był. Chyba już był w jednym z filmów i tu go gdzieś będziecie mieli. Dobrze, mamy w pudełku jeszcze dwa produkty. Perfect Legs Skin Miracle.
This Works, tak się nazywa marka. Mamy tutaj 30 ml i to jest taki tinted, czyli taki balsam z witaminami, ale on nadaje kolor. To jest fajne, jeżeli chodzicie z gołymi nogami, na przykład w lecie. I szczerze dziwi mnie to, że skoro to ma kolor, że to zostało dodane w listopadzie. Takie coś mogłoby być moim zdaniem na przykład na lato, no jeżeli gdzieś tam idziemy, mamy odkryte nogi, no to wtedy fajnie faktycznie takie ala rajstopy w sprayu, coś takiego, żeby wiecie, troszkę wyrównać kolor nóg, jeżeli mamy gdzieś tam jakieś żyłki albo coś takiego, żeby to troszkę ukryć. Ale tak na listopad? No nie wiem, co wy myślicie. Ja ogólnie takich rzeczy nie lubię, bo się zawsze boję, że mi się ubrania pobrudzą, także chyba nawet tego nie będę otwierała. To dla mnie takie trochę niewypał, szczególnie na listopad. I ostatni produkt, który jest w pudełku, to Naobay. Produkt jakiś naturalny, organiczny. Mamy tutaj znaczek EcoCert. I to jest jakiś krem tlenowy, który zawiera aloes, zieloną herbatę, ginkgo biloba, olej jojoba, olej ze słodkich migdałów oraz olej z nasion grejpfruta. Fajne opakowanie, też jest wegański produkt, też jest to produkt wegański i cruelty free. I mamy tutaj 50 ml, także przypuszczam, że jest to produkt, który jest pełnowymiarowy po prostu, bo te poprzednie to oprócz lakieru do paznokci, no to są raczej miniatury po prostu albo jakieś próbki. No i bardzo fajnie, bo to jest taki lekki krem, taka emulsja bardziej, która ma nawilżać naszą buzię. I tutaj mamy właśnie pełno antyoksydantów, takich jak zielona herbata i właśnie ginkgo biloba. 98,78, prawie 99% składników tutaj jest pochodzenia naturalnego, z czego 13,5% jest z organicznych farm. Także myślę, że fajny produkt. To akurat jest coś, co obojętnie czy było dodane w lecie, czy w zimie byłoby fajne. Ja tu nie czuję żadnego zapachu, ale opakowanie ogólnie mi się podoba, zamysł mi się podoba, także z tego jestem bardzo zadowolona. No i to już wszystko, co było w pudełku w tym miesiącu. I w tym miesiącu mamy takie pudełko trochę mieszane, trochę kolorówki, trochę pielęgnacji.
Jeżeli chodzi o kolorówkę, kredka mi się podoba. Myślę, że jest to no, fajna sprawa po prostu. Lakier nie do końca, ja po prostu nie przepadam z takimi lakierami, chociaż marka jest znana. I no kolor myślę, że fajny na lato, chociaż czerwony po prostu nie do końca trafia w mój gust, ale ogólnie produkt jest spoko. Jeżeli chodzi o tą pielęgnację, no to ten krem bardzo spoko, bardzo jestem ciekawa, jak się będzie sprawdzał, szczególnie, że to ma być lekki krem, ja lubię lekkie kremy na dzień. Woda micelarna też zawsze jest to fajna sprawa, ma bardzo fajną tutaj zamykaną buteleczkę. Można to też odkręcić, także wiecie, jak nam się to skończy, to po prostu można sobie przelać coś innego. Bardzo fajne w podróż, chociaż teraz to mało podróżujemy, no ale wiecie, gdzieś tam na przykład jak się do rodziców jedzie czy coś na noc, no to wtedy można to zabrać ze sobą. Także bardzo fajna sprawa. To do końcówek prawdopodobnie, no to tak no spoko produkt, bo dużo osób lubi dbać jednak o włosy i nakłada na końcówki jakieś serum przeciwko rozdwajaniu. Ja jestem trochę leniwa i tego zwykle nie robię, no ale może powinnam zacząć właśnie. Wtedy moje końcówki na pewno byłyby w lepszej kondycji. No i coś, co mi się totalnie nie podoba i po prostu nie trafia w mój gust, bo ja po prostu się boję takich produktów, nie chcę, żeby mi się ubrania pobrudziły i przede wszystkim uważam, że nie jest to produkt na listopad, tylko jest to produkt na lato. Czyli ten taki zabarwiony balsam do nóg Perfect Legs Skin Miracle. No to mówię, to by było spoko na lato, kiedy chodzimy z odkrytymi nogami, żeby właśnie wyrównać koloryt, ale no nie do końca na listopad, bo kto chodzi z gołymi nogami w listopadzie? Ja przynajmniej nie. Także ogólnie rzecz biorąc, jest okej to pudełeczko, ale w zeszłym miesiącu moim zdaniem było lepiej. No i to już tyle, kochani, jeżeli chodzi o to pudełko listopadowe. Dajcie znać, jak Wam się podoba, dajcie znać, co myślicie o tych produktach, czy je znacie, bo dla mnie w sumie te marki, gdzieś tam, wiecie, o nich słyszałam, ale nigdy nie miałam niczego z tych marek, także jestem ciekawa, żeby je wypróbować, no oprócz tego jednego produktu. Ja Wam już dzisiaj dziękuję, mam nadzieję, że Wam się podobało, jeżeli tak, zostawcie mi łapkę w górę, napiszcie jakiś miły komentarz, zasubskrybujcie mój kanał, no i jeżeli chcecie mnie także jeszcze bardziej wspomóc, no to udostępnijcie ten film. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w moim kolejnym filmie. Pa!